Witajcie, kochani. Czytanie na, na marzec. Dobra. Dobra. Skorpion. Powtarzają się te karty. Niesamowite to jest. Więc tak, wy macie wzrost i uziemienie jednocześnie. Czyli tak jakbyśmy cię wzrastać można tylko na poczuciu bezpieczeństwa, jakby, tak? Jak się czujecie bezpiecznie, to wzrastacie. Fertility, czyli taka płodność, ale tutaj jest taka płodność taka nieśmiała, ona tak jakby się dopiero rodzi w was. Coś jakby was może owocowało, albo budziło się do życia, albo może, no dosłownie może zajdziecie w ciążę, tak? Ale tutaj jakby mówi mi tak nieśmiało, coś się jakby w was buzuje, jak tak jakby, jakby ta ziarenko, które zostało zasiane gdzieś niedawno, po prostu zaczyna rosnąć, kwitnąć, coś tam się dzieje, coś może w życiu zawodowym, wiecie, wam się rozrasta, tak? Pokażę wam tą kartę, żebyście sobie, bo tu ostatnio mi ktoś mówił, że kart nie pokazuje. Pokazuję zawsze, tylko że czasami, no właśnie, przeskoczę. A do tego jest mądrość i to z tą sową piękną, taką w tej ziemi, w tej czystości, w takim świetle i zimnie, ale takim szczerym, aż do bólu, wiecie, ta mądrość. Była, czy kiedykolwiek powiedziano ci, że jesteś mądra ponad swój wiek? Teraz jest czas, żeby poprosić o tą takiej właśnie wróżkę mądrości, żeby pomogła ci w jakimś wyzwaniu. Ale powiem wam, że to jest bardziej takie wyzwanie w sobie, ja mam takie uczucie, żeby zdać sobie sprawę, że ja jestem czegoś warta i faktycznie pójść w to, tak? To bardziej jest takie uczucie właśnie uziemić się, pozwolić sobie na ten wzrost, pozwolić sobie, żeby to zasiane zasiałko, nasionko zaczęło wzrastać mm, i podążyć za tą swoją mądrością taką wrodzoną, tak?
Stwórz ołtarzyk. No, możecie, nie musicie, tak? To jest bardziej chodzi o takie, wiecie, takie miejsce w domu, w którym macie swoje ulubione kamienie może właśnie, w którym zapalicie świeczkę jakby w jakiejś intencji. To może być zwykły stół gdzieś, tak? Zapalicie tą białą szałwię na przykład. No po prostu takie miejsce, gdzie podejdziecie na chwilę i jakby poczujecie taką energię lepszą, zdrowszą, czystszą, tak? Albo to miejsce będzie sprawiało, że usiądziecie, pomedytujecie przez chwilkę, tak? To bardziej mówi takim właśnie oczyszczeniu swojej energii, ja bym powiedziała. A do tego macie Ambush Fear. Przegoń, słuchaj swoją, swój lęk z tym takim bez lęku marzeniem. Czyli tutaj, słuchajcie, mówi i ten słoń, taki, taki słoń, który tu się chce rzucić i on tutaj nie ma problemu stratować wszystkiego, ale oczywiście nie będzie tratował, tak? Bo to nie o to chodzi, ale mógłby. I ten lęk, ten lęk, że przed tym, że wam coś się nie uda, tak jakbyście chcieli założyć swój biznes, ale się boicie, że nie wyjdzie, nie? Bo nie jesteście dość dobrzy, albo nie macie doświadczenia. Bzdura. Tutaj chodzi tylko o intencję, o to, jak podchodzimy do sytuacji i wszystko może wypłynąć pięknie, bo tu macie już nasionko zarane, nasionko zasiane. Tu jest wzrost jest pokazany, czyli macie się go no, czegoś nauczyć, albo wam to fantastycznie ten rozkwitnie ten biznes, albo może i nie wyjdzie, ale się nauczycie czegoś następny będzie fantastyczny, tak? Tutaj mówi, nie bój się, idź to, zaufaj sobie. A do tego mówi, wizualizuj sukces. No, no słuchajcie, no tu jest ewidentnie jakieś otwarcie nowego biznesu. Wizualizuj sukces. Wyobraź sobie siebie radzącego sobie dobrze w tej sytuacji i uwierz w dobre zakończenie. Uwierz w to, uwierz w to. Po prostu jakby się usiadł, usiadła, masz jakieś marzenie, tak? Powiedzmy, chcesz otworzyć sklep z kosmetykami, tak? Siadasz i wyobrażasz sobie, że stoi, jesteś w tym sklepie, te półeczki tak pięknie wyglądają, te kosmetyki tak pięknie są poukładane, pachną cudownie. Jest taka cudowna jasność z przestrzeń, słońce wpada, ty sobie pijesz kawkę, to jest cudowne uczucie, doświadczenie. I na takich rzeczach bazuje manifestacja, tak? I wizualizacja, że czujemy się tak, jakbyśmy tam już byli i czujemy to jakby każdą porą swojej skóry. Bo to nie dlatego się coś wizualizuje, że my zobaczymy obrazek, tylko że wniesiemy w nie emocje jako intencję, tak? Dziewczyny, tak to działa. Dobra. I dlatego macie ziemię. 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 Ale ziemia to jest taka energia mm, opiekuńcza, ale ja tutaj jakby poczułam, że jeżeli próbujecie coś otworzyć z produktami, to jakby, żeby to były produkty zdrowe. Zdrowa żywność, zdrowe kosmetyki, bo tutaj mi cały czas z tymi kosmetykami jakoś tak idzie, nie wiem dlaczego. Ale tutaj jest takie uczucie, zadbaj o to, żeby to było dobre dla ziemi, tak? Żeby to nie było jakieś takie właśnie niedobre. Dobra, a do tego macie przestrogę. Nie blokuj swojej kreatywności, bo wyszło mi odwrotnie, tak? Jesteś cudowną, kreatywną osobą, która ma mnóstwo pomysłów i potrafi wszystko wprowadzić w ruch. Nie blokuj tego jakimś myśleniem negatywnym na swój sposób, na swój, yy, na swój temat, tak? Otwórz się na to i działaj po prostu. Działaj i tyle. To będzie Ci sprzyjało.
Jakby to jest twój czas, to jest ten moment, żeby wyciągnąć z siebie tą właśnie tą twoją prawdziwą ja i tą, to jest jakby spełnienie się zawodowo znowu, ale ogólnie spełnienie się, tak jakby zobaczcie, ona tutaj masz, to jest sąd ostateczny i wychodzi z niej baletnica, czyli ona jakby pozwala prawdziwej sobie, nie ta osoba, która siedziała w jakimś biurze przez osiem godzin od poniedziałku do piątku i była tam nieszczęśliwa, tylko ktoś, kto robi coś, co kocha. To jest jakby, ten to jest ten twój czas, to jest czas otworzyć ten biznes, mówi dosłownie. <laughs> Tutaj skorpiony mają biznes i koniec. Jaka jest lekcja tego miesiąca? Że czas już te smuty i ciężki czas, gdzie było ciężko, zostawić w tyle. To już jest koniec cyklu, słuchajcie. Wy wchodzimy w nowy, nowy cykl zupełnie inny, gdzie wy możecie wykreować swoją rzeczywistość tak, jak chcecie i tutaj jakby wszystko wam sprzyja. To nie trzeba więcej mówić, to jest proste, tak? Damy, mam jeszcze jedną taką kartę yy, a opiekuna takiego, czekajcie, karty takiej opiekuńczej. Chociaż nie, u was mi się pcha te, te karty, no to weźmiemy te karty. Co wam jeszcze chcę powiedzieć? Atak, P L, ból, lęk, osądzanie, jakakolwiek forma separacji. Yy... Słuchajcie, ta karta to jest po prostu tak, jakby byście się bali tego, co ma się wydarzyć tutaj. Że tak jakby to blokujecie to, bo to zalewa was jakimś lękiem, jakąś paniką. Aż taki wręcz ból z tego lęku, wiecie. A tutaj mówi, moje szczęście jest jakby bezpośrednią, bezpośrednim odbiciem mojego poziomu wiary we wszechświat i w to, że wszystko się zadzieje w najlepszy dla nas możliwy sposób. Wtedy jest spokój, wtedy jest piękno, wtedy jest księżyc, wtedy jest wręcz serce tu widzę, tak? Spełnienie i szczęście i światło i wszystko. Zaufać i działać i tyle. Tyle. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Polubcie, zasubskrybujcie, polećcie. Zapraszam na czytanie duszy, jeżeli ktoś ma ochotę, lub na czytanie kart. Wszystko jest jakby na stronie, której, o której informacja jest na końcu filmu, tak? Trzymajcie się.